Czy twój kot mruczy, gdy go głaszczesz, ale czy naprawdę mu się to podoba? Niektóre obserwacje pokazują, że możemy popełniać błędy, nie zdając sobie z tego sprawy. W tym filmie odkryjesz sekrety, jak sprawić, by twój kot mruczał z przyjemności i wzmocnić więź między wami. Rozszyfrujemy mowę ciała kotów i nauczymy się technik, które sprawiają, że topnieją z zadowolenia. Przygotuj się na niespodziankę. To, co uważasz za pieszczotę, może w rzeczywistości irytować twojego futrzaka. Wielu opiekunów jest zdezorientowanych reakcjami swoich kotów na pieszczoty. W jednej chwili kot wydaje się zachwycony, a w następnej odchodzi zirytowany. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź leży w sposobie, w jaki koty komunikują się i odbierają dotyk. Czy wiedziałeś, że większość kotów ma konkretne miejsca, które uwielbiają być głaskane, podczas gdy inne mogą być bardzo wrażliwe? Pomyśl o ciele swojego kota jak o mapie skarbów. Pierwsza złota strefa to podstawa głowy, tuż za uszami. Wiele kotów uwielbia być głaskanych w tym obszarze. Wynika to z faktu, że w tym miejscu znajdują się gruczoły zapachowe. Kiedy głaszczesz tam, pomagasz swojemu kotu rozprzestrzeniać swój zapach. Coś, co koty uwielbiają robić, aby oznaczyć terytorium. Idąc niżej, mamy brodę i policzki. Te obszary również posiadają gruczoły zapachowe i większość kotów uwielbia być tam dotykana. Zauważ, jak wiele kotów ociera się tymi obszarami o przedmioty lub ludzi. To jasny znak, że lubią stymulację w tych miejscach. Brzuch zazwyczaj nie jest strefą pieszczot dla większości kotów. Chociaż niektóre koty mogą lubić lekkie dotknięcia brzucha, dla wielu jest to obszar wrażliwy i podatny na zranienia. Kot, który pokazuje brzuch, demonstruje zaufanie, ale niekoniecznie prosi o dotyk w tym miejscu. Plecy, zwłaszcza okolice u podstawy ogona, są zazwyczaj lubiane. Wiele kotów wygina grzbiet w odpowiedzi na pieszczoty w tym obszarze, co jest wyraźnym sygnałem, że im się to podoba. Ważne jest, aby zauważyć, że łapy i ogon to obszary, których wiele kotów woli nie dotykać. Oczywiście istnieją wyjątki, ale ogólnie te regiony są bardziej wrażliwe i koty mogą czuć się niekomfortowo. Koty zazwyczaj wolą delikatne dotyki od mocnych. Zacznij od bardzo lekkiego dotyku i obserwuj reakcję swojego kota. Jeśli przyciska głowę lub ciało do twojej dłoni, to znak, że chce trochę mocniejszego nacisku. Kierunek ruchu jest również ważny. W większości przypadków koty wolą być głaskane zgodnie z kierunkiem wzrostu sierści. Długie, delikatne ruchy od głowy w kierunku ogona są zazwyczaj dobrze przyjmowane. Unikaj gwałtownych ruchów lub w kierunku przeciwnym do sierści. Powolne i rytmiczne ruchy są zazwyczaj bardziej doceniane niż szybkie i agresywne pieszczoty. Pomyśl o naśladowaniu ruchu, który twoja mama robiła na twojej głowie, aby cię uspokoić, gdy byłeś dzieckiem. Tego rodzaju powolne i stałe pieszczoty to coś, co większość kotów uwielbia.
Technika, którą wiele kotów uwielbia, to tak zwany koci masaż. Użyj opuszków palców, aby wykonywać delikatne, koliste ruchy na policzkach lub za uszami. Wiele kotów kocha tego rodzaju pieszczoty. Pamiętaj, każdy kot jest wyjątkowy. Niektóre mogą lubić bardziej energiczne pieszczoty, podczas gdy inne preferują prawie niezauważalne dotknięcia. Kluczem jest uważne obserwowanie reakcji Twojego kota i dostosowanie techniki odpowiednio do nich. Jednym z najbardziej oczywistych sygnałów, że Twój kot lubi pieszczoty, jest mruczenie. Ale uważaj, chociaż mruczenie zazwyczaj wskazuje na zadowolenie, koty mogą też mruczeć, gdy są zestresowane lub odczuwają ból. Dlatego ważne jest, aby obserwować inne sygnały razem z mruczeniem. Oczy mogą powiedzieć wiele. Kot zrelaksowany i zadowolony z pieszczot często przymyka oczy lub powoli mruga do ciebie. To powolne mrugnięcie jest w rzeczywistości sygnałem uczucia w kocim świecie. To prawie jak pocałunek na odległość. Obserwuj uszy swojego kota. Uszy skierowane do przodu lub lekko na boki wskazują na zrelaksowanego i receptywnego kota. Jeśli uszy zaczynają się spłaszczać lub odwracać do tyłu, może to być sygnał, że twój kot zaczyna się irytować. Pozycja ogona również jest bardzo wymowna. Ogon w neutralnej pozycji lub lekko uniesiony z delikatnie drżącym końcem zazwyczaj wskazuje na szczęśliwego kota. Jeśli ogon zacznie energicznie machać z boku na bok, może to być sygnał narastającej irytacji. Kot, który naprawdę cieszy się pieszczotami, może się wyciągnąć, odsłaniając brzuch. Pamiętaj jednak, że nie zawsze jest to zaproszenie do dotykania brzucha, często jest to po prostu znak zaufania i relaksu. Z drugiej strony, jeśli twój kot zaczyna się wić, próbuje się odsunąć lub wpatruje się w twoją rękę, są to wyraźne sygnały, że chce, abyś przestał. Respektowanie tych sygnałów jest kluczowe dla utrzymania relacji zaufania z twoim kotem. Wiele problemów behawioralnych u kotów, takich jak drapanie lub gryzienie pozornie bez powodu, pojawia się, gdy konsekwentnie ignorujemy sygnały dyskomfortu naszego kota. Ważne jest, aby zrozumieć, że koty, podobnie jak my, mają dobre i złe dni. Czasami nawet ich ulubione miejsce na pieszczoty może nie być mile widziane. Być może twój kot jest zmęczony, zestresowany lub po prostu nie ma nastroju na interakcję. Złotą zasadą jest zawsze pozwolić kotu zainicjować kontakt. Jeśli podchodzi do ciebie i ociera się o twoje nogi lub wskakuje ci na kolana, to dobre wskazówki, że jest otwarty na pieszczoty. Nawet wtedy zacznij powoli i obserwuj jego reakcję. Jeśli twój kot wykaże jakiekolwiek oznaki dyskomfortu, takie jak próba odsunięcia się, wpatrywanie się w twoją rękę lub machanie ogonem, natychmiast przestań. Zrobienie kroku w tył i pozwolenie kotu na jego własną przestrzeń jest kluczowe dla utrzymania zaufania.
Pamiętaj, zmuszanie do pieszczot, gdy twój kot nie ma na to ochoty, jest nie tylko nieprzyjemne dla niego, ale może również długoterminowo zaszkodzić waszej relacji. Kot, który wie, że jego granice będą respektowane, to kot, który będzie czuł się bezpieczniejszy i pewniejszy, aby szukać interakcji, gdy będzie chciał. Tak jak my, ludzie, mamy swoje unikalne preferencje. Każdy kot ma swoją własną osobowość i szczególne upodobania, jeśli chodzi o pieszczoty. Niektóre koty to prawdziwi miłośnicy kolan, zawsze szukający kontaktu fizycznego i pieszczot. Inne mogą być bardziej niezależne, preferując krótkie i rzadsze interakcje. Żadna z tych osobowości nie jest lepsza ani gorsza. To po prostu unikalna natura twojego kota. Historia życia twojego kota również może wpływać na jego preferencje. Koty, które były dobrze socjalizowane jako kocięta, mają tendencję do bycia bardziej otwartymi na ludzki dotyk. Z drugiej strony, koty, które miały negatywne doświadczenia lub brak socjalizacji, mogą być bardziej powściągliwe. Czynniki takie jak rasa również mogą odgrywać rolę. Na przykład koty syjamskie są znane z tego, że są bardzo towarzyskie i uwielbiają interakcje, podczas gdy koty perskie mogą być nieco bardziej niezależne. Wiek twojego kota również może wpływać na jego preferencje. Starsze koty mogą rozwinąć artretyzm lub inne schorzenia, które sprawiają, że niektóre obszary są bardziej wrażliwe na dotyk. Bądź czujny na zmiany w preferencjach twojego kota wraz z jego starzeniem się. Tajemnica polega na obserwowaniu i uczeniu się. Zwróć uwagę na reakcję twojego kota na różne rodzaje dotyku i w różnych obszarach ciała. Z czasem rozwiniesz głębokie zrozumienie unikalnych preferencji twojego kota. Skuteczną techniką jest kojarzenie pieszczot z pozytywnymi doświadczeniami. Na przykład zaoferuj kilka delikatnych pieszczot podczas podawania posiłku twojemu kotu. To tworzy pozytywne skojarzenie między twoim dotykiem a czymś, co twój kot już lubi. Innym podejściem jest wykorzystanie pieszczot jako części codziennej rutyny. Wiele kotów docenia przewidywalność. Być może możesz mieć moment pieszczot każdego wieczoru, gdy wracasz z pracy lub rano przed wyjściem. Ta konsekwencja może pomóc twojemu kotu poczuć się bezpiecznie i połączony z tobą. Używaj pieszczot jako formy niewerbalnej komunikacji z twoim kotem. Poświęć pełną uwagę swojemu kotu podczas tych chwil. Obserwuj jego reakcje, szanuj jego granice i odpowiednio reaguj. Nie zapomnij, że pieszczoty działają w obie strony. Pozwól swojemu kotu również pieścić cię z powrotem, ocierając się o twoje nogi lub dając główką. To sposób, w jaki twój kot oznacza cię swoim zapachem, znak uczucia w kocim świecie.
Na koniec pamiętaj, że więź z Twoim kotem nie zależy tylko od fizycznych pieszczot. Zabawa, oferowanie wzbogacenia środowiskowego i po prostu bycie obecnym to inne ważne sposoby na wzmocnienie waszej więzi. Pamiętaj, obserwowanie, szanowanie i dostosowywanie się są kluczem do harmonijnej relacji z Twoim kotem. Każdy czuły dotyk jest okazją do wzmocnienia szczególnej więzi między wami. Jeśli podobała Ci się ta treść i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak lepiej zrozumieć i dbać o swojego kota, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć powiadomień. Podziel się tym filmem z innymi miłośnikami kotów. Razem możemy stworzyć świat, w którym wszystkie koty otrzymują czułość, na jaką zasługują, w sposób, który najbardziej lubią. A ty, co było dla ciebie największym zaskoczeniem, które nauczyłeś się o głaskaniu kotów? Zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym filmie.